Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
Żyła musi być, żeby to wszystko utrzymać, jak przystało na małpoluda, to muszę dbać o to, żeby stężenie chemii w organizmie się zgadzało. Ale nie takie, już nie. Chociaż czasem nie powiem nie. <laughs> No, także tak, no, słuchajcie, człowiek ma pewne przyzwyczajenia. Całe życie coś robił, nagle nadchodzą zmiany, tak? Czas na zmiany nadchodzi, trzeba zmienić swoje życie, ale nie da się zmienić wszystkiego. Nie da się. Nie da się. No weź teraz matce wytłumacz, że ma nie kochać swojego, że ma przestać kochać swoje dzieci, no. Nie ma takiej opcji. No, to jest miłość na całe życie. <laughs> Miłość. No, dzisiaj już wiem, dlaczego mój tatuś miał tętniak aorty i go zabrało, bo chodził przewlekle, taka jest prawda, no. I nie dziwię się, jak on był kompetentny, wywiązywał się ze wszelkich umów, a spotykał nie do końca takich samych, jakim był on. No to jak miał, kurwa, nie mieć tętniaka aorty, jak non stop miał podniesione ciśnienie, tak? No, jeszcze raz miłego dnia życzę, bo jest piękna, słoneczna pogoda, aż otwieram okno, bo szkoda. Ach, słoneczko dla mnie zaświeciło właśnie. I tak, właśnie, tak. Mieszkam w hotelu, cały czas mieszkam w hotelu, w którym jest zakaz palenia, zagrożony karą finansową. I tu się nie pali właśnie, nie pali się w tym mieszkaniu hotelowym. Patrzyłem i nie mogę uwierzyć, myślę, że to 500 zł jest kara, bo tak ostatnio zapłaciłem, ale to jest kara 615 zł. 615, kochani. Tyle się płaci u mnie za palenie. Nie wiem, czy mi starczy. A tak się kaszle. <laughs> Wczoraj mi bankomat 700 zł wypłacił w dwudziestkach. Załamałem się. <laughs> Dobra, trzeba dziabnąć boki, bo zarosłem jak dziki agrest. Gdzie?
Dawaj, byczku.
O, właśnie u tego pana, tutaj, tu gdzie żyleta.
Robotę masz.
Tak. <laughs> No. Siema, mordo. Przeskakujemy tędy? <laughs> Na przełaj? Rozjebałem cały hajs, zbankrutowałem, nie mam pieniędzy już, nie mam. Teraz będę żył w nędzy, bez pieniędzy, ale z nią. Tak, zdefraudowałem wszystkie pieniądze na nią. Ostatnie 250 euro. <laughs> Bo jej się kurtka spodobała. <laughs> <laughs> A teraz wracamy, kurwa, z kinoteki. Idę żebrać pod złote tarasy. <laughs> Tak, fajny był film? Suche majtki na dnie morza, kurwa, czeski film. <laughs> Ej, no weź. Weź, ładną masz kurtkę. Pokaż się, czekaj.
No przecież to nie. Kawa mi z
Ale brzydka.
Chyba ty.
<laughs> Dobry. Dobra jest, mądra.